Tak? Już?
Mam na miejscu dla pana pięćdziesiąt trzy sztuka, siedemdziesiąt pięć złotych.
Dobrze, dobrze.
Mam dla pana te klocki.
Już? Cokolwiek.
Już sprawdzam.
Dobrze, już, już. Dziękuję.
Mm, jasne.
No, no co jest, kurwa?
Nic, koleś chce wjechać przed nas.
No to go wpuść.
Pamiętaj, nigdy nikogo nie wpuszczam. Jedną zasadę.
No.
Nigdy od małego nie ustępuję staruszkom i nie przepuszczam nikogo na pasach.
Mam w dupie twoje zasady.
I tak nie wpuszczę gnoja.
Kurwa, ja mam w dupie twoje zasady. Kiedy jedziemy skradzionym autem i mamy być normalni, żeby się nie wpierdolić, to może ci być wszystko jedno, ale ja oddaję auto dzikiemu.
I tak go nie wpuszczę.
Kurwa, posłuchaj, jeździmy cały tydzień, w tej i we w te. Więc jak przychodzi piątek, to chcę odstawić ostatnią, przymknąć oko na to, że frajer maszynista sprzedaje z okna, kurwa, kiełbachy, jaja. Chcę, kurwa, usadzić swoje dupsko w pociągu. Chcę się napierdolić, więc wpuść przydupa. Bo jak powiem dzikiemu, jakie ty numery odpierdalasz na robocie, to cię, kurwa, jebana.
Kurwa, wjeżdżaj.
Ja człowieku nie wiem, co z tym telefonem, patrz, nic.
Coś się zjebało. Coś się zjebało. Stary. Bo ja też nie wiem, co się zjebało. Ja naprawdę nie wiem, co się zjebało.
Coś się zje... Wpuść gościa, kurwa.
Mówię ci, wpuść go, a będzie ci dane.
Albo go nie wpuszczę. Nie wpuszczę. Nie, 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 wpu, nie, nie wpuszczamy go.
Zobacz, ty, powiem ci tak. Zobacz, jak on frajersko wygląda. Taki w bryleckach, nie, bryli nie ma, ale czapeczka, łysa pała.
Kurwa.
Więc wpuść przydupa, bo jak powiem dzikiemu, jakie ty odpierdalasz numery na robocie, to on cię zajebie, kurwa, zajebie.
Wjeżdżaj. Wjeżdżaj.
Wjeżdżaj, kurwa. To ona się śmieje.